Radio Kwidzyniaków.
Mówmy o swoich boleściach, smutkach, tak, radościach z tego faktu, a nie oceniajmy drugiego.
Ja rozumiem, że jest pan prawnikiem i żyje pan z tego, żeby nie mówić całej prawdy i pełnej prawdy. No ale proszę nie wkładać mi w usta rzeczy, których nie mówiłem, bo sobie tego nie życzę. Mnie martwi, czy też cieszy troska, pańska troska o budżet naszego pięknego miasta. No to w zasadzie tyle. Dziękuję.
Panie burmistrzu, pan często na ostatniej sesji, podsumowując ten temat, odwoływał się do kryterium racjonalności, oszczędności przy wydatkowaniu środków publicznych. Proszę więc powiedzieć, czy miasto jest finansowo przygotowane na taki prezent i dodatkowe obciążenie w budżecie na kwotę 1,5 miliona rocznie w każdym z kolejnych 5 lat. Jeżeli w momencie, gdy przykładowo ostatnio w sądzie zapadają przeciwko miastu prawomocne wyroki w jednostkowych sprawach, miasto składa tak zwane wnioski o wstrzymanie wykonalności wyroku. I w tych wnioskach burmistrz pisze, cytaty, jest mocno napięta sytuacja, została pogorszona na skutek pandemii, są tutaj podawane koszty ponoszone na przeciwdziałanie pandemii, przewidujemy mniejsze wpływy do budżetu o 10 milionów złotych, w szczególności z tytułu podatków. Podpisano Andrzej Krzysztofiak. Z pana pism wynika, że sytuacja jest wręcz trudna. A dzisiaj dowiadujemy się, że miasto jest na tyle bogate, że może nawet jeszcze bardziej obniżyć czynsze najmu w budynkach, może jeszcze bardziej podwyższyć od tak dotację o 100 zł i obciążyć budżet dodatkowymi 1,5 milionami złotych. Po drugie, co istotniejsze, 25 marca w sądzie apelacyjnym zapadnie wyrok w największej jak do tej sprawie sądowej, połączonych pozwów za wiele lat, gdzie kwota z wyroku z odsetkami wynosi 25 milionów złotych. Jest tutaj ryzyko, że 25 marca właśnie może zapaść wyrok zasądzający, co będzie jednoznaczne z jednorazowym obciążeniem budżetu kwotą 25 milionów złotych, ale też stratą kolejnych milionów na opłatę od apelacji milion, od kasacji milion. Same odsetki w tej sprawie rosną o kwotę 2700 złotych dziennie. Każdego dnia taka kwota upływa z kasy urzędu.
No znowu, panie Gałęzowski, nie usłyszał pan, bądź nie chce pan usłyszeć tego, co powiedziałem i wcale się nie zgadzam z panem, że ta oferta programowa musi zostać obniżona, zaniżona czy świadczona w gorszej jakości. Pozwoli pan, że sprawami dotyczącymi naszego miasta będą się zajmowali jego mieszkańcy i radni tego miasta również.
Pan ma inną rolę. Pan reprezentuje, jest umocowany przez 6 pań, które zażądały niebotycznych pieniędzy od naszego miasta. Sądzę, że z pańskiej inspiracji i to chyba powód pańskiej tu obecności. Dziękuję bardzo.
Niezależnie od sporów terminologicznych, czy pytanie konsultacyjne w uchwale zawiera właściwe słowo, czy mówimy o zmianie modelu, a może o reformie, a może o deformie, może to by było właściwe słowo, to nie zmienia to faktu, że przedmiot uchwały dotyczy konsultacji w sprawie zmian, jakie mają zajść w oświacie, a te proponowane zmiany są znaczne. I w tym przypadku mieszkańcom, rodzicom należy się rzetelna, pełna informacja na temat ryzyk i problemów, jakie z tego wynikają, bo to one powinny być przedmiotem konsultacji i to chciałbym poddać pod rozwagę Wysokiej Rady.
Znaczy ja chciałbym wrócić do pytania tego, które ma być ewentualnie zadawane. Czy jest pan, pani za zmianą obecnie funkcjonującego modelu edukacji przedszkolnej w mieście Kwidzynie? Powiem tak, po pierwsze to chciałbym usłyszeć definicję autorów tej uchwały. Co to znaczy model? O czym mówią? Czy o stronie finansowej, organizacyjnej, czy o programie nauczania, bo no wszyscy mówią, a ja jako, że nie chodzę już od paru lat do przedszkola, więc nie bardzo wiem, o co chodzi.
Ad vocem odnośnie wypowiedzi pana mecenasa Osowskiego. Panie mecenasie, my nie jesteśmy zakładnikami tej daty, którą pan powiedział. Owszem, umowy wygasają, ale my możemy dowolnie kształtować kolejną umowę i według naszej oceny najlepszym rozwiązaniem byłoby przedłużenie umów o rok, umów najmu z dotychczasowymi organami założycielskimi, w tym czasie przeprowadzenie konsultacji, przygotowanie strategii i przez rok rozpatrzenie takiego modelu, obojętnie jak państwo będziecie go traktowali, najbardziej optymalnego. Dzisiaj państwo proponujecie zmiany, które wymykają się spod kontroli pomysłodawców.
Pytanie podstawowe dotyczy gwarancji zatrudnienia i w zasadzie cały czas przytaczanego argumentu, że do tej pory nie wiemy, kto tak naprawdę będzie tym podmiotem. No proszę Państwa, to jest istota właśnie składania ofert, że do momentu, aż one nie zostaną odkryte, te karty nie zostaną odkryte, to nie będziemy wiedzieli tak naprawdę, kto jest tym podmiotem, który miałby zatrudnić wszystkich, nie tylko nauczycieli, proszę Państwa, ale wszystkich pracowników przedszkoli. Ja wiem, że Państwo będziecie powtarzali, że właśnie takich gwarancji nie ma i że my nie dajemy takich gwarancji.
Na początku zarzucaliście nam Państwo, że to nie jest zmiana modelu. Później jeden z radnych koalicji mówi, że to modyfikacja. Przecież my możemy zmienić pytanie, czy pan, pani jest za zmianą? Zgodzimy się, czy pan, pani jest za modyfikacją tego modelu. Mówicie Państwo, że nie ma czegoś takiego jak modelu. Później wiceburmistrz mówi, szanowni Państwo, nasz model się zużył. Nasz model się zużył. Więc ja apeluję do Państwa, złożyłem formalny wniosek. Panie Przewodniczący, proszę go poddać pod dyskusję. Naprawdę dobro dzieci jest przede wszystkim. I wypracujmy takie pytanie, że mieszkańcy będą mogli odpowiedzieć i zdecydować. Bo chciałem powiedzieć, że miasto Kwidzyn to nie jest prywatny folwark. Naprawdę to nie jest prywatny folwark. To miasto Kwidzyn to przede wszystkim mieszkańcy. I do mieszkańców należy głos, w jaki sposób ma wyglądać model edukacji na terenie naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Radio Kwidzyniaków.